No czy witajcie z tej strony Guzek, zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie Priest Simulator. Lecimy, odbieramy telefon.
Się przed kościołem.
Teraz? Jaka kura...
Orlok.
Okej. To lecimy. A, my w ogóle tego kropidła chyba nie skraftowaliśmy jeszcze. Gdzie to jest? Wzmocnienie pałki, to jest chyba to. Ale krucyfiksa. Lewej pięść, to. To musimy zrobić. Czyli kropidło kremowy. Czy kropidło po prostu, sorry. Kropidło kremowy jest inaczej, to jest kropidło. Okej, dobra. To jasne. Okej, dobra. I tutaj jeszcze bym chciał zrobić wzmocnienie krucyfiksa. Jak już mamy black metal, to sobie zrobimy i to od razu. Okej, jest i ulepszony. Superancko. Dobra, bierzemy tak. Naszą pięść, drugą pięść. Full, dobra, mamy to. Hej widzu, wiedziałeś o tym, że jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, popełniasz duży błąd? Bo ponieważ, już ci o to wyjaśniam. Ponieważ właśnie nie otrzymujesz powiadomień właśnie z moich filmów, czy live'ów, czy shortów i przez to pomijasz dużą część materiału. Więc weź widzu, kliknij ten czerwony przycisk, ten taki duży, tam na dole, wiesz o co chodzi. Kliknij go i żeby stał się po prostu szary. A, no i oczywiście nie zapomnij o dzwoneczku. Miłego oglądania. Wychodzimy i lecimy. Teraz tak, okej, to jest odwrócone, to dobra, to jest superancko, to jest odwrócone, ale tutaj bym chciał... Okej, jest full też. Okej. Porozmawiaj z Pamelą. A, tutaj, Blanta Jarasz. No to jest.
Pogodziłem się już ze stratą. Nie jestem wampirem. Wracamy.
Okej.
Zafiksowałeś się na punkcie tych Orlok. Nawet tutaj.
Racja, zgadzam się.
Hmm?
To, że robisz i skąd pomysł, że jako środek lokomocji Dosyć
Nie chcesz wiedzieć.
Okej.
Musiałam mu powiedzieć.
Diabolina! Pierdolona diabolina!
Okej.
Mogłem na to nie wpaść. Wamela złamała przysięgę. Skontaktowała się ze swoją ex. Z tą samą ex, która poniżyła nas oboje, gdy jeszcze byliśmy w piekle, i poprosiła o pomoc. Dlatego robiła z tego transportu wielkie mystery. Założę się, że to nieudany zamach. Wamela bywa naiwna jak dziecko w kąpieli.
Nie wiem, dlaczego nie zadziałało. Orlok jest na mnie wściekły.
No i gratuluję, odbieramy telefon. Opa.
Cześć, Nostra. Trafił Nigdy się nie dowiesz, czego.
Ale serio wiedziałem.
Potrzebujesz? Może...
Chciałem podziękować ci za uratowanie kolegi.
Okej. Spotkaj się z Nostramadusem. No to jedziemy. Dawaj. Maluch. Maluszek. Dobra, da radę, nice. Jeżdżamy. Podpoda. Dawaj. Ciągnij. Ty nie gadaj, że tędy wjadę. Dawaj, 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 dawaj. No kurde, najtor dla malucha. Chyba się blokłem. No. Dobra, ale tutaj obok jest... Dobra.
Możesz mi powiedzieć,
Naprawdę chcesz
No.
zaryzykuję.
Pokonasz wampira, ale wiesz, że moje przepowiednie są byle jakie.
To weź powiedz jeszcze kilka pierdół, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo.
Gdyby to tak działało, to już dawno doprowadziłbym ośrodek hazardowy Diaboliny do ruiny.
Zyskać klon potrafisz.
Okej.
A, zwiedzałem światy, dlatego Teraz zajmuje się nim bomba.
Korzystałem.
Okej.
Ale żeby ekstraktor ruszył, bomba musi wznowić.
To znowu jakaś przepowiedź.
Nie, to chłopski rozum.
Okej. I trzeba dać znowu telefon.
Cześć, Orlok.
Ech.
Cześć, Melisa. Powstrzymaj się dziś.
Przykro mi.
Dzięki.
Chciałam tylko powiedzieć, że...
Jasne, do...
Mam też dwie ciekawostki na poprawę humoru.
Okej.
Diabolinie nie udało się Niektóre demony pozostały w domostwach. To...
Super, od razu mi raźniej. A druga?
Lepiej zadbaj o poziom chrześcijaństwa we wsi, jeśli...
Okej.
Opętani ludzie to dobra wiadomość.
Nie, no i zaczyna grind już.
Torpedo, widzę żałosnego demona to Cronenberg dusz, wyrywając metafizyczne serce.
Aj, aj, aj.
Black metal. Tak, ten sam, za pomocą którego kraftujemy bronię.
Ile? 20 musi być. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy u Stromadusa. Krypta, pole namiotowe. A, bo to lecimy tutaj. Tyle. Więc siadamy, jedziemy ze 300 metrów dalej. A zjedziemy sobie tędy. Jolo. O! Dobra. Jedziemy.
Łzy uzurpatora.
Masz.
Wściekłość.
Elektryczny czarodziej.
Łzy uzurpatora.
O, co to było? O, zaskoczyłem.
Umrzesz. Na
I leży, dobra, wchodzimy. Też łatwy to jest egzorcyzm, więc szybko się zrobi. Dobra, jeden już poszedł. Tutaj pusto. Dobra, pan Budan trzeba przydałoby się rozdupcyć. Czysto. Czysto. Coś do rozwalenia. Tutaj jest kolega. Superancka, ale tak, potrzebujemy jeszcze, gdzie jest jeden krzyż? Dobra, tu jest jeden.
Może w kuchni jest drugi. No nie ma go w kuchni. Ale raczej nam się nie uda na pierwszym. Ewentualnie na górze coś jeszcze będzie. O, patrzcie, to jest już. A może zdążymy? Jak się Orlok trochę ruszy. Nie w to. Tu. Zdążyliśmy. Okej, zdążyliśmy. Demon wypędzony. Superancko. Okej, no i gites majonez. 19, co jest? Jak podbiło? No to teraz tak, gdzie jest najbliższy? Tutaj. Łatwy. Lecimy. Ale ten trzeba odznaczyć. Dobra, odznaczone, lecimy do kolejnego punktu. On jest za nami. No to nawrotkę i lecimy. Naszym kaszlaczkiem. Oj. Ile mam paliwa? 2% już tylko. O kurde, ty. Nie masz benzyny. Z górki! Czemu hamujesz? No nie no, Orlok. No niech mnie popchają, najlepiej będzie. Ale zjeżdżamy powoli. Patrzcie to. Hop, hop. I w dół. To jest z tym tłumikiem. O, szlak. Wydupcać, dobra. Chodzimy. Ale to jasno. Dzień dobry. Pyk. Dobra, widzę, wracając.
Wywalaj z tym portretem stąd. Tu nic. Okej, super, że dostaję powiadomienie o tym dopiero teraz. Ciekawa pomoc. To jest kolejny. Jeszcze dwójkę krzyży trzeba obrócić na pewno. Dobra. I jeszcze tylko jeden krzyż i jeden totemistyczny totem. Powiedziałem, że coś jest takiego? Nie. On mi padnie, bo nie dam rady. Może w piwnicy. Ale nie, przecież tam nic nie było. No kurde, serio. No patrzcie to. No patrzcie to. No, łatwo się wywalić. Teraz. Chodzimy. Lecimy. Najpierw prawa część może. Tego się nie umyje. Dobra, odwrócone. Dobra. No i teraz zostało nam tak.
Okej, już tylko jeden krzyżyk musimy znaleźć. Jeden głupi krzyżyk. Tu jest, dobra. Idziemy go odpędzić. Tema.
Santa Monica Satanica.
Santa Monica Satanica, dobra. Superancko. Jasne, możemy stąd spadać, bo będziemy mieli chyba już wystarczającą ilość szatanizmu.
Prowadzą mój
Masz mordę.
Mością stają. O nie! Umrzesz!
A!
I ma boleć.
Dobra, leżą. No dawaj, dawaj, zalewaj, zalewaj. Dobra, lecimy. Okej. I teraz w prawo. Jednak nie. Dawaj to. Dawaj, 100 metrów. Lecimy. Okej.
To lombard czy zakład pogrzebowy?
Trzy w jednym.
<laughs>
A co jest trzecie?
Fundusz inwestycyjny.
Ciekawe, jak się biznes kręci.
Pierwszy milion trzeba przejebać.
Okej.
Mamy to za sobą. Tylko Mortimer.
<laughs>
Żebyście zorganizowali po...
No ja rozumiem. Mortimer już nawet wykopał dół. Ale jak gdy szefa opętało, przejebaliśmy w kasynie cały majątek. Oczywiście nie.
To po chuj mi.
A chcesz zrobić godny pochówek, czy tylko wrzucić trupa do rowu? Załatw trumnę u chochoła.
Okej. Znów u siebie. Tępy chochoł. Ojej, coś widzę, że mają przeciwników.
Jestem wściekły!
Boli, ma boleć.
Porwie po oczach! Porwie po oczach!
Masz za swoje. Dobrze tak.
Dobra, leżą się macho.
Witaj, przyjaciel.
Nie, ale pracuję nad tym.
<laughs>
A, to ty! Nie poznałem cię! Zrobię ci z ryja Radio Maryja!
Czyli pamiętasz, jak cię wielokrotnie pobiłem?
Jesteś przebierańcem!
Okej.
Nie boję się ciebie!
W ogóle, w skali od 1 do 10, jak bardzo jesteś pewien, że nie zostałem księdzem? Przed chwilą odprawiłem egzorcyzm.
3!
3. Więc pewności nie masz. Nie będę cię więcej szantażował, albo poskarżę diaboli.
Dobra!
Okej.
Nie będę ryzykował. Mam za dużo do stracenia. Piekło mnie potrzebuje.
Okej, dobra, powiedział mi, gdzie jest trumna, lecimy. Jezus, no kto by się spodziewał, że trumna będzie na cmentarzu? No nie wiadomo. Kto by się spodziewał. Dobra, lecimy. Myk, myk, pyk, pyk. Mamy i trumnę. Nie bardzo bym chciał je stracić, więc zrobimy to tak po prostu. Skoczymy sobie przez płot i lecimy. Więc teraz tak. Tak, ta czwórka jest przepiękna. Siema Zero. No. To jest. Okej, dobra. Mamy trumnenkę.
Załatwiłem trumnę. Nie.
Więc nikt nie przyjdzie. Zajebisty pog.
To jak możecie mi pomóc?
Okazaliśmy, nawet go nie tknęliśmy. Ale jak chcesz odnośnie nekrologów, gadaj z żulami Rolafa. Oni na pewno.
Okej. Pogadaj z dzbanem. No to idziemy. Pogadać z dzbanem.
On jest u tego. U pana Żabki. Naszego ukochanego proroka. O jest.
O kurwa, to ten z plakatu.
<laughs>
Mówiłeś, że nie umiem rysować. To wy je roz...
Pan Rolaf płaci, to my rozwieszamy, czy coś.
Co to za Rolaf? Jak widzi...
Nie.
A wpierdol?
Panie, my są zwykłe dziady. My wierzymy ludziom, którym sprzyja fortuna. Pan Rolaf kazał namalować i rozwiesić.
Okej.
To żeśmy namalowali i rozwiesili.
Macie tych...
No zostało.
Dobra, to rozwosimy. Uuu. I ta wódka i ta. Gdzie? Bo nie widzę. Nie, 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 nie. Nie będę walczyć z wami. Gdzie mnie wywiało kompletnie, nawet nie wiem. Poczekaj kolego, to mam do rozwieszenia jeden obrazek. Jebus. Wielkie pomniki. Mówisz? Okej. Dobra. Wejdziemy do kościoła, ale my będziemy kończyć ten odcinek, więc zrobiłem guzek. Dokończymy to zadanie w następnym odcinku, więc do zobaczenia. No i co? No i nara, siano.